Druga połowa lat 30. XX wieku przyniosła znaczne pogorszenie sytuacji Polski na arenie międzynarodowej. Szczególne niebezpieczeństwo dla odrodzonego w 1918 roku państwa polskiego groziło ze strony Rzeszy Niemieckiej pod rządami Adolfa Hitlera. Rewizjonizm niemiecki dążący do przekreślenia postanowień traktatu wersalskiego, a także rosnąca w błyskawicznym tempie potęga militarna Niemiec, stwarzały dla Polski realne zagrożenie. Dlatego też coraz poważniej zaczęto doceniać potrzebę modernizacji i wzmocnienia polskiej armii. Celowi temu miał służyć m.in. Fundusz Obrony Narodowej utworzony w kwietniu 1936 roku, a także ogłoszona 30 kwietnia 1939 roku pożyczka obrony przeciwlotniczej. Społeczeństwo polskie wykazało ogromną ofiarność, składając zarówno datki pieniężne, jak i kosztowności, często bardzo cenne pamiątki osobiste. Również mieszkańcy Radomska mieli swój udział w dozbrojeniu polskiej armii. Radomszczańscy nauczyciele ufundowali karabin maszynowy, wystąpiono także z inicjatywą zakupienia dla wojska samolotu szkolnego RWD-17, jako daru całego powiatu radomszczańskiego. Gazeta Radomskowska zamieszczała regularnie apele o ofiarność skierowane do mieszkańców, podając jednocześnie wyniki prowadzonych akcji i zbiórek. Powiat radomszczański, leżący w południowej części województwa łódzkiego, miał duże znaczenie pod względem strategicznym. Przez tereny Radomszczańskiego przebiegała linia kolejowa łącząca stolicę ze Śląskiem. Radomsko było istotnym punktem w ogólnokrajowym systemie telekomunikacyjnym. Wreszcie, zgodnie z założeniami planu obronnego, obszar powiatu stanowił osłonę dla styku armii Łódź i Kraków, w którym to rejonie koncentrować się miała będąca w odwodzie armia Prusy. Niestety, we wrześniu 1939 roku na terenie powiatu radomszczańskiego nie rozlokowano praktycznie żadnych sił wojskowych mogących na wypadek wojny podjąć działania opóźniające i dywersyjne. Niekorzystnej sytuacji obronnej dopełniały niskie stany wód Warty, Pilicy i Widawki, a także brak większych kompleksów leśnych. Wszystko to sprawiło, iż Radomszczańskie było łatwo dostępne dla niemieckiego agresora. Polskie założenia obronne przewidywały wprawdzie, że główne uderzenie wroga skierowane zostanie przez Częstochowę i Radomsko na Piotrków Trybunalski, jednak nie przewidziano tak błyskawicznego tempa niemieckiego natarcia, co uniemożliwiło wykorzystanie koncentrującego się w rejonie Piotrkowa odwodu.
We wrześniu 1939 roku Radomsko znalazło się na osi natarcia 10. Armii Niemieckiej dowodzonej przez generał Waltera Reichenau. Miała ona za zadanie zniszczenie sił polskich na zachód od Wisły, zanim mogłyby utworzyć linię obrony w oparciu o rzeki San, Wisłę i Narew. Na kierunku północnym 10. Armię ubezpieczała 8. Armia, generał Johann Blaskowitz, od południa zaś 14. Armia, generał pułkownik Wilhelm List. Od pierwszego dnia wojny, 1 września 1939, Radomsko było intensywnie bombardowane. Pierwsze bomby spadły na miasto już około godziny 5 rano 1 września 1939, zabijając na Miłaczkach dwie osoby. Zbombardowano również ulice Narutowicza, Przedborską, Strzałkowską, Bugaj i Częstochowską, Miejską Elektrownię przy Brzeźnickiej 4, zakłady Metalurgia. W wyniku nalotu śmierć poniosło 8 osób. Pod bombami legły w gruzach praktycznie wszystkie budynki położonej w centrum miasta ulicy Mineralnej. Radomsko, podobnie jak większość polskich miast, nie posiadało czynnej obrony przeciwlotniczej mogącej stawić skuteczny opór niemieckim lotnikom. Wieczorem 2 września większość siły niemieckiej pierwszej dywizji pancernej przeprawiła się przez rzekę Wartę w rejonie Gidle-Pławno. Tego samego dnia w rejon Radomska dotarły pierwsze patrole niemieckie. Radomsko zostało zajęte przez Niemców bez walki 3 września około godziny 7:30. Tego samego dnia lotnictwo polskie zbombardowało niemiecką kolumnę pancerną. Niestety, nie wykorzystano dwóch dywizjonów wyposażonych w bardzo dobre średnie bombowce PZL P-37 Łoś. Przez cały dzień były one przemieszczane na nowe lotniska. W efekcie atak przeprowadziły karasie drugiego dywizjonu, operujące z lotnisk Wsoła i Kamień pod Radomiem. Zbombardowano siły niemieckie w rejonie Kłomnicy Radomsko i Zakrzówek Radomsko. Około południa zaatakowano dwukilometrową kolumnę czołgów znajdującą się na południowy wschód od Radomska oraz trzykilometrową kolumnę na północ od miasta. Niemcy, po nalotach z dnia poprzedniego, byli tym razem dobrze przygotowani do odparcia ataków, wzmocniono naziemną obronę przeciwlotniczą oraz osłonę myśliwską, i stawili silny opór, strącając cztery polskie karasie. W nocy z 5 na 6 września na terenie powiatu radomszczańskiego znalazły się główne siły niemieckiego 14 Korpusu Zmotoryzowanego, generał Georg von Wietersheim, które następnego dnia ruszyły przez Opoczno i Końskie w kierunku Radomia. Tym samym całe Radomszczańskie znalazło się w rękach niemieckich. Dla mieszkańców rozpoczął się tragiczny okres okupacji.